No hej, hej, dzisiaj pogadamy sobie trochę o zaburzeniach odżywiania i to o takich nieoczywistych zaburzeniach odżywiania, a mam wrażenie, że o takich, które jednak występują najczęściej, mimo że nie mówi się wcale o tym zbyt wiele. Ale jeszcze na początek chcę Wam tylko powiedzieć, że dzisiaj y, tak trochę w, w innej pozycji, bo nie chce mi się siedzieć, <laughs> a chcę być jednak na polu, a w związku z tym, że są to nasze takie luźne gadki, plotkaśki, seria plotkaśki, będzie to materiał taki zupełnie na luzie, bez cięć, więc trochę się mogę rozgadać, także polecam Wam nawet niekoniecznie patrzeć się w ekran tu na mnie, bo nie będzie nic ciekawego oprócz yy, dwóch gości, nie, jednego gościa i jednej yy, panienki, których pokażę Wam za chwilę, ale to jeszcze za chwilę. Ale generalnie to na całym tym filmie możecie sobie po prostu wcisnąć play i coś tam sobie porobić, potrenować, pobiegać, porobić pranie, pomalować się, cokolwiek tam macie ochotę i mam nadzieję, że umilę Wam czas. Dzisiaj będą tematy ważne, ale jeszcze, jeszcze zanim do tego przejdziemy, tutaj obiecany gość, Demon. Demon gościuwa. I tutaj Sonia. Soniek! No właśnie. Także tutaj są <laughs> moich ziomków Wam przedstawiłam. I jeszcze taka z takich technicznych rzeczy. Tutaj, tutaj o, mam futrzaka, mikrofon. Jest to e, nie pierwszy film, który nagrywam Wam z mikrofonem, bo po ostatniej plotkaście to załamałam się tym, jak ten dźwięk brzmiał. Mam nadzieję, że tu włosy Wam nie będą szuścić, także za wszelkie ewentualne szuszczenia i dotykania tego mikrofonu z góry sorki. Ja dopiero uczę się z tym pracować, dopiero uczę się z tym nagrywać i nie jest to pierwszy raz, kiedy z tym nagrywam, ale to będzie pierwszy film na tym kanale, z którego dźwięk będziecie słyszeć z tego mikrofonu, ponieważ ostatnio nagrywałam treningi z tym mikrofonem, też fajnie, mogłam w końcu na zewnątrz, nie było słyszeć w ogóle wiatru, ani nie przeszkadzały te dźwięki, które są dookoła mnie. Tutaj na przykład teraz lata samolot i myślę, że go słyszycie, ale mam nadzieję, że go słyszycie tak, że Wam nie zagłusza mnie. Także dajcie znać koniecznie, jak dźwięk w tym filmie z tego nowego mikrofonu, czy jest spoko, czy trzeba będzie zmienić na inny. No a ten film z treningiem pojawi się za jakiś czas, bo musiałam dla Was ponagrywać trochę filmów na zapas. <laughs> Także tak, dobra. I słuchajcie, przechodzimy sobie do tematu głównego, czyli do tych zaburzeń odżywiania, o których nie mówi się często. Najczęściej mam wrażenie, jeśli chodzi o takie zaburzenia, to mówi się o anoreksji, o bulimii, to takie zaburzenia, które bardzo wiele osób zna i wie po prostu, co to jest. Ciekawa rzecz z, bulim, z bulimią, o której, z bulimią, o której mogę Wam tutaj powiedzieć tak w skrócie, bo ten temat, bo ten film nie będzie dotyczył ani bulimii, anoreksji. To ciekawa taka, tak, taka, tak ciekawa ciekawostka związana z bulimią to jest taka, że bulimia też może być sportowa.
Bulimia to niekoniecznie jest powodowanie wymiotów, ale to na przykład też jest taka mega aktywność fizyczna, która ma na celu spalić tą, to, co zjedliśmy. Na przykład jak sobie czasem pozwolimy na coś ekstra, tak chyba nie. Jak czasem pozwolimy sobie na coś ekstra i mamy takie myśli, że Jezu, trzeba to szybko spalić, bo się świat zawali, bo przytyję i myślimy tylko cały czas o tym, to faktycznie może być taka bulimia sportowa. Potem Wam jeszcze powiem, co łączy tak naprawdę, co może łączyć te wszystkie zaburzenia odżywiania. Oprócz tego mówię Wam, bo ich jest ogólnie sporo, ale powiem Wam jeszcze, że jest ortoreksja na przykład, czyli strach przed niezdrowym jedzeniem. I ja rozumiem, że mm, wiecie, jak ktoś zwraca uwagę na to, czy jedzenie jest zdrowe, czy nie, to jest dobrze, nie? To jest dobrze. Ale jeśli ktoś panicznie boi się wszystkiego, co jest według niego niezdrowe, mówię według niego, bo lu- różni ludzie w różny sposób też postrzegają to zdrowe jedzenie, ale jeśli ktoś tak panicznie się tego boi, że albo przytyje, albo nagle się rozchoruje, powiedzmy od kawałka tortu czy od gałki loda, no to wtedy już jest problem. Najczęściej można zobaczyć, że problem jest wtedy, kiedy to u-, zaczyna utrudniać Wam takie codzienne funkcjonowanie i tutaj możemy już y, przejść do tego zaburzenia odżywiania, o którym chciałabym Wam powiedzieć dzisiaj, na którym dzisiaj chciałabym y, skupić film. Chyba nie dam rady, tak, ale może tak będzie ok. Wiele osób ma tak, że je bardzo duże ilości jedzenia. I to są takie duże ilości jedzenia, że oni czują, że z tym jest mega problem. Bo oni cały czas myślą o jedzeniu, oni się nie mogą powstrzymać przed tym jedzeniem. Myśli krążą wokół jedzenia, oni nie potrafią się na niczym skupić. Często jedzą takie ilości, że im się to potem w głowie nie mieści, jak ja mogłam w ogóle tyle zjeść, jak ja mogłem tyle zjeść, co to się tu w ogóle zadziało. Albo siedzi sobie i na przykład pracuje, bo ma pracę siedzącą i nagle się ocknie, że ej, ja właśnie zjadłem całą paczkę ciastek naraz. Co, co to się zadziało? Co to się wydarzyło? I takie y, po pierwsze sięganie bezmyślne po jedzenie, bezmyślne, y, m, m, mam na myśli to, że nie myślimy, a jemy. Cały czas wsuwamy. To jest, wiecie, to jest taki nawyk. I to jest, y, jeśli ktoś je za dużo, są to napady na jedzenie, obżarstwo czy kompulsywne objadanie się, to jest zaburzenie odżywiania, słuchajcie. I kiedy ktoś je faktycznie za dużo, za dużo, to niekoniecznie jest żarłokiem. To niekoniecznie jest po prostu, no, no właśnie niekoniecznie, niekoniecznie jest żarłokiem, yy, ale właśnie może mieć takie zaburzenie odżywiania, że je za dużo. Kompulsywne objadanie się to jest wtedy, kiedy na przykład ktoś ogólnie je spoko, Albo nie spoko. I właśnie to jedzenie nie spoko, czyli na przykład za mało, czyli na przykład głodówki, jakieś posty. Nie mam tu na myśli I F-a, bo to nie o to chodzi, że wiecie, że I F, mam nadzieję, że wiecie, co to jest. Jeśli nie wiecie, to link do tego filmu albo dam Wam tutaj gdzieś w kartach, albo dam Wam w opisie pod filmem. Nie jemy na przykład przez szesnaście godzin, a przez, przez osiem godzin jemy na dobę, nie? szesnaście godzin to, to nie jest żadna głodówka. Poczujemy trochę głodka ewentualnie, albo i nie. Niektórzy nawet nie czują głodu przez, yy, przez dziewiętnaście godzin, jak sobie robią takie I F-y i to wtedy nie odbija się negatywnie i to jest okej. To też często pozwala uporządkować tak to jedzenie, żeby, żeby nie jeść no hejka, żeby nie jeść za dużo. Tak też może być. Ale mam na myśli raczej takie posty i głodówki w sensie, że trzy dni w ogóle nie jemy. Albo jesteśmy tydzień czy dwa tygodnie na jakichś owocach, czy na sokach, albo na jakichś mega niskich kaloriach. I to wtedy wygląda tak, że jeśli organizm ma za mało kalorii, ma za mało składników odżywczych, wtedy siłą rzeczy musi się odkuć, bo włączają się naturalne takie mechanizmy w organizmie obronne, że on jest taki wygłodzony, że on nie chce, żebyście go rujnowali dalej. I wtedy może być na przykład taki napad na jedzenie. I kiedy wy już macie w głowie to, że faktycznie, ej, ja co jakiś czas jem super mało kalorii, albo robię jakieś właśnie takie tego typu niemądre posty i potem mam te kompulsy, potem mam te napady na lodówkę, potem jem tyle, że nie mogę się opamiętać. No to wtedy jest sprawa, wydaje się, dos- dość prosta. Pierwsze co, nie robimy takich głodówek, nie robimy takich nierozsądnych, yy, yy, nierozsądnego obcinania kalorii i problem już Wam może dzięki temu, takiemu tak naprawdę prostemu zabiegowi zniknąć całkiem. Bo Wy wtedy będziecie mogli lepiej sobie to wszystko usta- ustabilizować, zdroworozsądkowo do tego podejść. I właśnie ja Wam <laughs> polecam cały czas to podejście, żeby nie robić tego na dwa dni, na miesiąc, muszę schudnąć za miesiąc i tak dalej, tylko żebyście podeszli do tego, że chodzi nam o zdrowe odżywianie na całe życie, a nie tylko na chwilę, żeby schudnąć, bo to właśnie może nas popychać do tych mega nierozsądnych decyzji. Bardzo często też od tego, bardzo często właśnie takie długotrwałe głodówki i takie mega mocne cięcia kalorii prowadzą do tych kompul- do tego kompulsywnego objadania się, Natomiast to też często prowadzi do bulimii. I to już jest sprawa, że tak powiem, jeszcze grubsza, jeszcze bardziej poważna, jeszcze trudniejsza, bo wtedy takie osoby sobie myślą, o, znalazłem sposób na to, żeby, wiecie, żeby się pozbyć szybko tego, co zjadłem. I to jest mega błędne koło, mega, wiecie, rozpychanie żołądka. Nie będę Wam mówić teraz o tych takich efektach ubocznych, tragicznych, zdrowotnych, ale choćby o to, wiecie, jakbyście mieli popatrzeć na to tylko z punktu widzenia sylwetkowego, nie? Co Wam to da? To Wam da, że sobie rozepchacie żołądek. To Wam da, że zrobicie sobie okropny nawyk, że co Wam się chce, to po to sięgacie. Że musicie jeść coraz więcej i więcej, żeby czuć tą sytość. I ja Wam polecam tutaj też zobaczyć film, który Wam nagrałam o leptynooporności. Co to się dzieje, kiedy mamy zaburzone odczuwanie głodu i apetytu, i jak generalnie tą sprawę ogarnąć. I link do tego filmu też Wam dam tutaj albo gdzieś w kartach, albo w opisie pod filmem. Więc co ja miałam na celu przez ten film? Chciałam Wam powiedzieć właśnie o tym obżeraniu się, o tym objadaniu się. To może często być też wywołane emocjami. Najczęściej jest to wywołane tym, że chcemy schudnąć, zrzucić, jemy za mało, katujemy się, jesteśmy niedożywieni i potem organizm się broni. I to jest naturalne, bo wy wtedy naraz po takich głodówkach możecie zjeść dziesięć tysięcy kalorii. I to też nie znaczy, że od razu macie kompulsję, jak za jednym razem zjecie coś takiego, tylko najgorzej jak to się powtarza, bo jeśli raz zrobicie głupotę, zrobicie głodówkę, potem obeżrecie się, bo tak się wasz organizm broni i dojdziecie do ładu, o, że spoko, ja tak więcej nie robię, uczę się na błędach, nie będę wariatem, który cały czas powtarza w kółko to samo. I tutaj oczywiście, wiecie, chodzi mi wariatem w sensie ten cytat chyba Alberta Einsteina, który mówił, że definicja szaleństwa to jest powtarzać w kółko to samo i oczekiwać innych rezultatów. No ale wiecie, to są poważne zaburzenia psychiczne i często mm, wtedy konieczna jest pomoc, w, szczególnie w takim głębszym stadium psychologa czy psychiatry. I tego też, wiecie, wtedy nie należy się wstydzić. Wtedy też warto komuś zaufanemu o tym powiedzieć albo od razu wybrać się do specjalisty, tylko jakiegoś dobrego. Bo często też ci, no ale to tak w każdym zawodzie, są dietetycy spoko i są beznadziejni, i są psycholodzy, psychologowie spoko i są beznadziejni. No. <sighs> Ważne, że jak wam jedna osoba nie pasuje, To po pierwsze możecie czegoś tam jeszcze nie rozumieć do końca, ale jak wy ewidentnie zauważacie, że coś, coś jest nie tak, to nie bójcie się zmieniać, zmienić tych specjalistów, bo to też nie, nie miejcie takiego spojrzenia na to, że specjalista to on ma rację, bo skończył szkołę, bo ma dyplom, pu, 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 pu. Nie. Są, są różni ludzie i szukajcie takiego, który wam po prostu pomoże, ale mm, przede wszystkim jeśli to jest wywołane przez to, że robicie sobie głodówki, no to już wam powiedziałam, co trzeba <laughs> zrobić. Trzeba nie robić sobie tych głodówek, trzeba jeść racjonalnie, długofalowo, a nie na wariata robić takie głupoty. Też y, musicie wiedzieć, że mm, jedzenie emocjonalne, y, czy z nudów nawet, kiedy sięgamy po prostu po jedzenie, a nawet nie myślimy, tylko idziemy za, y, każda nasza chęć zjedzenia czegokolwiek, tu paluszki pod ręką, tu orzeszki, nawet zdrowe rzeczy, słuchajcie, jeśli tak jemy, jemy i nie myślimy, no to też może prowadzić do tego nawyku, że je, jemy cały czas, że jemy za dużo. Potem możemy mieć od tego leptynooporność, nie odczuwamy prawidłowo głodu, apetytu, sytości i to też może prowadzić do obżarstwa. Też do kompulsywnego jedzenia, bo nawet jak będziemy chcieli sobie coś ograniczyć, to potem i tak, nawet wiecie, tak rozsądnie, to potem i tak może, może to się skończyć tym, że się rzucimy na jedzenie, no bo po prostu będziemy chcieli sobie zrobić ucztę, bo jesteśmy tak emocjonalnie do tego jedzenia przywiązani. Przede wszystkim jakie rozwiązanie takie na dzisiaj mogę Wam dać, bo ten temat jest zdecydowanie szerszy. Jak będziecie chcieli, żebym powiedziała o tym więcej, może macie jakieś pytania w związku z tym do mnie, bo ja mam sporo podopiecznych, którzy zgłosili się do mnie z tym wszystkim. I po tym właśnie też, jak zrobiłam im odżywczą dietę, kiedy myśleli, że co ja chcę ich utuczyć, gdzie ja im daję tysiąc dziewięćset kalorii, a oni starali się jeść maksymalnie tysiąc pięćset czy tysiąc dwieście. Starali się, nie? Czyli to też nie zawsze wychodziło. A ja im tu tysiąc dziewięćset, wiecie, na początku taka panika, co ja w ogóle, pff, co? I na szczęście ci, co to faktycznie stosują, to potem mi mówią, że ej ty, ale to faktycznie jestem zadowolona, ja mam satysfakcję z tego jedzenia, ja jestem najedzona. Ja jestem tak najedzona, że ja w ogóle nie mam ochoty jeść słodyczy. Czasem nie mogę przejeść tego, co ty mi dajesz w tym planie. Centymetry lecą. Także no, to, to wszystko też może być powodowane tym, że jesteście po prostu niedożywieni. Nawet nie tyle, że właśnie tych kalorii macie za mało, ale że jesteście niedożywieni, albo że jecie nawet jałowe produkty, kiedy macie za dużo cukrów, za dużo węglowodanów, one ciągną was do siebie jeszcze bardziej. Kiedy jecie dużo przetworzonej żywności, najgorsze to takie połączenie cukier z tłuszczem, no to wtedy też was to będzie nakręcać, to też was będzie uzależniać. Zwróćcie uwagę na to, co jecie, na to, jak jecie, czy w pośpiechu, czy świadomie. Najlepiej, żeby to było świadomie, najlepiej, żeby to było w ciszy.
Znaczy nawet niekoniecznie w ciszy, ale żebyście byli skupieni na tym, co jecie. I żeby to było odżywcze. I żebyście się nie bali tego jedzenia. I może to takie dość tak przekornie brzmi, bo tutaj mówimy o tym, jak pokonać obżarstwo, a ja wam mówię o tym, żebyście się nie bali jedzenia. Ale to często właśnie w tym jest problem, że za bardzo się boimy tego jedzenia i chcemy na już, tylko sylwetka się liczy i często przez to tylko, że sylwetka się liczy, no to robimy takie kroki, że na tą sylwetkę działamy źle, bo na zdrowie działamy źle. A kiedy o to zdrowie zadbamy i fizyczne, i psychiczne, to wtedy faktycznie w efekcie ubocznym ta sylwetka będzie coraz lepsza. Dawajcie znać koniecznie w komentarzach, czy macie jakieś pytania w tym temacie, czy chcecie, żebym jakąś kwestię rozwinęła, czy chcecie może też o innych zaburzeniach psychi- psychi- <laughs> psychicznych. No tak, no to też są zaburzenia psychiczne, ale mam na myśli mm, zaburzenia odżywiania. Jeśli wy się z jakimś borykacie, albo jeśli się z jakimś uporaliście, to koniecznie mi dajcie znać w komentarzu. Może Wam coś podpowiem, albo po prostu przeczytam Waszą historię. Może w jakimś kolejnym odcinku, może będziecie chcieli, żeby tak więcej osób się o tym dowiedziało, żeby się może nauczyło na waszy, Waszych błędach. I oczywiście takie rzeczy robię anonimowo, także spokojnie. No ale też mam właśnie duże doświadczenie w tym temacie z moimi podopiecznymi chociażby, więc też jakby co mogę się dzielić w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że głos był spoko. Mam nadzieję, że słuchało się spoko. Mimo tego, że zdaję sobie sprawę, że to mogło być trochę pogmatwane, to mam nadzieję, że, bo wiecie, bez żadnego scenariusza po prostu się położyłam i zaczęłam do Was gadać to, co chodzi mi po głowie i to, co myślę, że może Wam się przydać, żeby, żebyście mieli tego świadomość i też miejcie świadomość tego, że bardzo wiele osób tak ma, no i niekoniecznie zdaje sobie z tego sprawę i przez to, że nie zdają sobie z tego sprawy, ciężko to naprawić, nie? Bo ciężko naprawić jakiś problem, jeśli nie wiemy, jaki to problem. <laughs> Mam nadzieję, że komuś tym filmem pomogłam. Jeśli się podobało, łapka w górę. I co? Widzimy się chyba w kolejnym filmie, który będzie o redukcji stresu. Też myślę, że bardzo potrzebny i wartościowy film będzie, z tym, że ten film już będzie taki pocięty. Będziecie mieli takie bardziej konkrety i może lepiej się będzie tego słuchało. Dobra, wystraszyłam się, że Pinki tutaj uciekł. No, a oni się nie za bardzo lubią z Pinkim, w sensie Pinki ich nie za bardzo lubi, Pinki chyba tutaj jest po prostu dla niego jego terytorium i dem- na demona trochę warczy. A jeśli chodzi też z takich już pobocznych rzeczy, jak ten temat na dzisiaj sobie skończyliśmy zaburzeń odżywiania, dalej, dalej, dalej. No niestety też To Wam też mówię i pokazuję nie dlatego, że, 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 że się chwalę, że mnie obsypało, tylko ostatnio Wam mówiłam, że to właśnie było po McFlurry. Ale też y, ostatnio chyba zaczęłam sobie przeginać z nabiałem, bo ja muszę jeść nabiału tak bardzo umiarkowanie i tego takiego najmniej problematycznego. A ostatnio zaczęłam pić sobie za często latte z mlekiem. Jeść twarogu z taką śmietaną, bo na, na śmietanę trzydziestkę reaguje super, natomiast na śmietanę taką zwykłą dwunastkę już tak średnią. No i właśnie widać jak średnio, także znów trzeba będzie na chwilę sobie daj, dać spokój najlepiej, no a potem sobie już postaram jeść trochę <laughs> tego w mniejszych ilościach niż teraz. Także ja się cieszę, że tak moja skóra reaguje, bo to są bardzo dobre sygnały na to, co nam służy, co nam nie służy i warto się obserwować. I właśnie po to Wam to mówię. Łapka w górę, jak już mówiłam, albo nie mówiłam, jak się podobało. Subskrypcja, jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami i nie chcecie nic przegapić. Niebawem też pojawią się ćwiczenia w końcu. I co? Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze w komentarzu. Kurde, miałam jakieś hasło. A napiszcie w komentarzu demon. I dzięki temu będę wiedziała, kto ogląda do końca i też dzięki temu, że zostawicie jakikolwiek komentarz, po pierwsze, dacie YouTube'owi znać, że interesuje Was to, co ja tutaj zamieszczam, żeby nie ukrywał przed Wami moich filmów, a niestety często tak robi, a po drugie, pomożecie mi w rozwoju tego kanału. Zapraszam jak zwykle do śledzenia mojego Facebooka, Instagrama, do dołączenia do naszej zamkniętej grupy Drużyna w Kondycji na Facebooku, do zerknięcia sobie na moją stronę w w w kropka w kondycji kropka p l, na której możecie przeczytać na przykład, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety i lub planu treningowego. Patrzyłam, czy mam brudne stopy, bo chodziłam sporo dzisiaj w sandałach, ale chyba, chyba jest okej. Mam nadzieję, że macie świetny dzień. Widzimy się za niedługo. Pa, pa.